Jest nowy selekcjoner, ale przez 2 miesiące czy ponad 2 miesiące nie urodzili się nowi piłkarze. Ja myślę, że Jan Urban, którego cenię, lubię, szanuję i poważam, ma podstawowe zadanie trafić do mentalu. Nie ma, jak sam mówi, specjalnie czasu, ale myślę, że sami piłkarze w głowach muszą ułożyć sobie te dwa spotkania. Nigdy nie ma tak w futbolu, żeby odebrać komuś szansę przed samym meczem. Ale na 10 spotkań obecnie z Holendrami myślę, że 9 ze wskazaniem na Holendrów. Może to będzie ten jeden, jedyny mecz. Jakże ważny, ale myślę, że ważniejszy dla reprezentacji jest mecz w Chorzowie, ten, który zagramy z tymi, którym mamy coś do udowodnienia. Myślę, że piłkarze mają do udowodnienia coś nam, czyli kibicom, sobie, a przede wszystkim rywalowi. Jeśli marzą, a myślę, że marzą o grze w Stanach, Kanadzie i Meksyku, spotkanie z Finlandią będzie jednym z najważniejszych spotkań w tym roku, dlatego że baraże, o których myślę i myślę, że sami piłkarze również o nich myślą, używam 3 razy specjalnie myślę, będą dopiero w marcu przyszłego roku. W związku z tym mecz z Finlandią jest o być albo nie być, o prolongatę marzeń, o spełnienie naszych kibicowskich marzeń.